Ostatnie to po kaszubsku, bo jestem z Kaszub. Witam Państwa na dziewiątej gali konkursu fotograficznego, Międzynarodowego Konkursu Fotograficznego Portret Prawdziwy.
Cześć, siema, ja chciałem zapowiedzieć, moi drodzy, 9. edycję konkursu międzynarodowego pod tytułem Portret Prawdziwy konkursu fotograficznego. Nowy Tomyśl i Adam Polański, nasz przyjaciel, który już po raz 9. będzie chciał, aby po rozdaniu nagród, a więc po finale, który będzie miał miejsce 29 października, wszystkie te fotografie przywieźć do nas i po raz kolejny tradycyjnie licytować je na Allegro podczas 30. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mariannę Peruń-Filus. Wielkie brawa. Marianna dostała też wyróżnienie i pierwsze miejsce, a tę sprawę dokładnie objaśni Państwu oczywiście pomysłodawca konkursu i jego organizator Adam Polański.
Chciałbym za chwilę. Nagrodą specjalną jest ta statuetka oraz zaproszenie, już oczywiście opłacone, na portret imienia Andrzeja Persza w Nowym Tomyślu. Gratuluję.
Myślę, że mają świetne oko do robienia zdjęć. Tak orzekło jury.
Wszyscy, z którymi pracowałam, nie wiem, fotografowie, których spotykałam na plenerach, modelki, wszyscy się do tego przyczynili. Dziękuję bardzo.
Udzieliłem drugiego. Panie i panowie, dziewczęta i chłopcy, łysi i blondyni, witam was dzikie dziecko polskiej estrady Krzysiek Skiba, witam serdecznie! One śpiewają. Słuchajcie, no ja wiem, dlaczego one słabo śpiewają, trochę się na tym znam. Żeby śpiewać, trzeba otwierać usta. Spróbuj otwierać usta, jak masz usta wielkości 3 pontonów, prawda? Jaki jest honorarium? Ja, że tak, przyjadę, oczywiście przyjadę. Słuchajcie, program miał być nagrywany w sobotę rano. Ja mieszkam w Gdańsku, 350 km do Warszawy. Mówię, wie państwo, no, 9 rano, no mogę przyjść, no, wstanę, no, 4 rano przyjadę i tak dalej, ale taki wymięty, zmęczony. Ona mówi, nie, panie Krzysztofie, gdzie? No przecież to producent stawia panu najlepszy hotel w Warszawie, Sheraton, tam 7 gwiazdek czy 17, chuj wie. I się nie bał. Nie do każdego miasta nie Bigfusa wpuszczają. No i cóż, mam nadzieję, że wszyscy spotkamy się na pewno, być może w większym gronie za rok, czyli na 10. edycji konkursu fotograficznego pod tytułem Portret Prawdziwy. Jeszcze tylko takie informacje też organizacyjne. Otóż właśnie to, co powiedziałem, teraz taka informacja, na którą przynajmniej część z Państwa czekała już od początku tej imprezy. Jest bankiet. Jest bankiet, słuchajcie.
Chciałbym serdecznie podziękować Wam wszystkim za to, że chciało Wam się przyjść na portret prawdziwy. Krzychu, chodź tutaj. Jeszcze sobie tutaj postoimy. Za to,
Raz, raz.
że troszeczkę się pośmialiśmy, że naprawdę było warto przyjść i mam nadzieję, że przyjdziecie na następny raz. Ale zanim to nastąpi, standardowo u nas w Nowym Tomyśle jest tak, że jak ktoś do nas przyjeżdża z pustymi łapami i nie wyjeżdża, także dostaniesz od nas specyfiki, które my tutaj mamy. Oczywiście wiem, że wina nie pijasz, to może je po prostu rozlejemy za chwilę, ale mamy za to sery, mleko, z czego słynie Nowy Tomyśl, także ja wiem, że ty jesteś na diecie, tak jak pokazywałeś przed chwilą, że masz kociołek, a nie kaloryfer.
O!
Także
Rozciągam się jak harmonia. Schudłem 30 kilo, a przybyłem 15.
mam nadzieję, że wszystko Ci się spodoba, a to, co mamy zrobić oczywiście w mojej podzięce, to spotykamy się jutro, standardowo robimy sesję, także gdzieś tam pewnie zobaczycie, spotykamy się na kawie. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję w imieniu swoim i Krzycha.